Zostałem przez Arkadiusza Tańculę, szalonego reportera, określony sprzedajną kurwą, ale w takiej formie gramatycznej powiedzmy, że zachowałem się jak kurwa. No to tak, Arek, po pierwsze, pierdol się. Po drugie, jeżeli zachowałem się jak kurwa, to ty zachowałeś się jak kurwa, bo walczyłeś z Jackiem, jak świnia, bo zrobiłeś to kilka razy, czyli pazerna świnia, i jak pies, kurwa, ogrodnika, bo nie dasz innym zarobić, więc zachowałeś się jak kurwo świnio pies. I to jest odpowiedź na twoim poziomie, czyli wyzwiska. Tak się zachowa... O, idzie bić.
O, jest z nami Arek.
A teraz czekajcie, czekajcie, jeszcze odnosząc się do bardziej mniej emocjonalnych argumentów. To tak, po pierwsze, jeżeli taki jesteś dobry w odmawianiu, to czemu kurwa wczoraj w te karty grałeś, a nie odmówiłeś tego? Słucham.
Wczoraj nie graliśmy.
Jakie wczoraj?
Formany! Jak to po co?
Słuchajcie, włączcie mikrofon Arkowi.
Formany!
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jestem? Jestem, tak? No jeszcze raz.
No kurwa, jak taki jesteś dobry w odmawianiu, to czemu wczoraj nie odmówiłeś tej pięknej konferencji?
Czekaj, zacznijmy.
To po pierwsze. Po drugie, czemu kurwa wypierdalasz na jakiś Mount Everest hipokryzji, zarabiając tak samo w ten sam sposób? I jeszcze jedna rzecz ostatnia. Kurwa, czy ty jesteś prezesem Polskiego Związku Freak Fighterów, a ja o tym nie wiem. I ty jako prezes zakazałeś mi walczyć z Jackiem i ja tego nie wiem. Poinformuj mnie, bo kurwa 10 lat robię w internecie i nikt mi kurwa nie będzie zabraniał, nie będzie mówił mi, co mam robić.
Dobra, dobra, skończysz.
Ej, ej.
Po pierwsze, człowieku, to ja miałem realny, kurwa, konflikt z tymi ludźmi i musiałem go zakończyć, tak?
No to
Bo ciągle było gdybanie, gdybanie. Wygrałem z jednym, wygrałem z drugim. To i tak było za mało, bo ciągle mówili, że wygram. Wygrałem z jednym, po drugim i kurwa, wiesz, dalej był problem i tyle.
Brawo, ja ci tego gratulowałem, super.
A ty, ja ciebie też dawniej lubiłem, bez kitu, ale słuchaj, i kurwa, ja miałem naprawdę realny konflikt, chciałem go zakończyć, federacja zresztą mi mówiła, że jeżeli tak, Arek, wygrasz, to upokorzysz Jacka i on już nie dostanie więcej walki, a tu jednak dostaje walkę.
Super, brawo.
Okazuje się, że kurwa stary, nikt nie chciał się podjąć tej rękawic, ty się podjąłeś, tylko ty, kurwa.
Kurwa, czy słyszałeś, co mówiłem o Danielu Majewskim, że mnie wychujał?
No dobrze, okej, to...
Prawie mnie wypierdoliło z federacji. Nikt by o mnie nie pamiętał w maju. Człowieku, nikogo by to nie obchodziło, to po pierwsze.
I dlatego wziąłeś walkę, kurwa, z takim...
Po drugie, czy...
Stary, cała Polska nie chciała, był hashtag...
Ale sam z nim walczyłeś 3 razy,
No ale ja miałem konflikt, kurwa, człowieku!
Kurwa, też mam konflikt, człowieku.
Jaki masz konflikt? To idź mu zajeb, kurwa, idź mu zajeb. No, idź mu zajeb, to może się z nim bić.
A co ty mu tak zajebałeś, no? Arek, słuchaj, Arek, zarobiłeś w chuj siana, wygrałeś walki, kurwa, chodzisz, koncerty.
Stary, ale ja też ci życzę, żebyś twój siana zarobił, ale nie na takim czymś, kurwa, zaraz znowu, nie, no ja tego nie rozumiem.
Ja bym
W ogóle, wiesz
Ale
proponował face to face, face to face.
co, słuchaj, ja byłem naprawdę...
jak ty to sobie w głowie poukładałeś, że tobie wolno, a mi nie, bo ja nie mogę tego...
Kurwa, bo ja miałem z nim konflikt, debilu jebany! Ja miałem z nim konflikt, ty nie, kurwa.
Nie jestem jebanym, kurwa, debilem, kurwa, szkoda, że tylko rok, kurwa, ćwiczę.
Ale tak się zachowujesz, kurwa, zachowujesz się jak jebany debil.
Ej,
Człowieku, kurwa, weź się.
daj mi, kurwa, 9 miesięcy, proszę cię, daj mi...
Ile ci dać? A co w ciąży chcesz zajść, kurwa?
Kurwa. O, ho, ho, ho.
Dziecko urodzisz, kurwa, że 9 miesięcy potrzebujesz?
Powiecie 9 miesięcy to ciąża, kurwa, dobra.
Dziecko urodzisz i...
Arek, ale ja mam...
A jeszcze się nie wpierdoliłem na teścia.
Robert! Co się... A, jeszcze się na teście nie wpierdoliłeś. Ja się z niego wypierdoliłem, to się wpierdol.
No i wtedy się żeby było równo, kurwa.
Duży błąd, duży błąd.
A panowie byście przyjęli ze sobą potencjalny pojedynek, czy nie, Arku?
Face to face, face to face, chłopaku!
Z Robertem. Face to...
Nie dawaj, kurwa.
To zróbmy te face to face, chodźcie, wielkie brawa!
Dawaj, face to face! Dawaj!
Słuchajcie, drugi face to face walki, której nie ma na tej gali.
Czyli na której gali?
9 miesięcy.
Czyli na której gali?
No to sobie dodaj, no.
No ale na której się... No, 18, 19, kurwa, która to będzie?
Trzeciej w przyszłym roku, okej?
W karty, w karty!
Na 19, tak?
Tak.
Fame mma 19.
Pasut za Kasjusza w karty!
Opłacało.
Ci się opłacał. Stary, ale ja miałem konflikt z nimi, kurwa.
A ty charytatywnie, kurwa, robisz?
Chłopie, ale nie pierdol, że to w ogóle nie ma.
Tu 80...
Stary, to w ogóle co ty pierdolisz, to w ogóle nie ma sensu. Ja miałem z nim konflikt.
Nazwałeś mnie kurwą.
Nie, powiedziałem, że zachowujesz się jak kurwa, a to jest różnica.
A do mnie, kurwa, gnoje na DM-ach piszą, ej, ty jebana kurwo, dzięki tobie.
Nie, powiedziałem, że zachowujesz się jak kurwa, a nie jesteś. To jest różnica, bo zachowywać się możesz przestać, a kurwą się jest i do końca życia się jest kurwą.
Wyjebałeś, stary.
A ty się tylko zachowujesz jak kurwa i tyle.
No i w chuj mi to nie pasuje i tak.
No to dobrze, to się spotkamy, kurwa, w oktagonie.
Zajebiście.
No, a na razie chuj ci na imieniny.
O.
Dobra, słuchajcie, w przyszłym roku...
A tobie, to było za ostre, ja nie wiem, co powiedzieć, kurwa. Chuj na imieniny, nie słyszałem tego jeszcze, Arek, to jest dobre, zajebiste.
No to już słyszałeś, spierdalaj.
Skąd to wziąłeś, kurwa, z internetu?
Arek, poczekaj, gdybym cię jeszcze mógł zatrzymać, bo powiedziałeś coś ciekawego, ja wyłapałem, ale chciałem wam pozwolić skończyć. Powiedziałeś coś takiego, że federacja ci przekazała jakieś informacje, że jak już skończysz dwóch Murańskich pod rząd, to że oni już nie będą stawali angażu.
Nie, nie oboje, że Jacek już będzie, bo tak, że zostaną upokorzeni na tyle, że to już ich się powoli będzie wyciszało.
Że Jacek nie... A
Ale słuchaj,
A ty głupku uwierzyłeś, tak?
który włodarz to powiedział, bo mnie to interesuje?
Czekaj, Wardęga, stój!
no.
Ale poczekaj, Jacek, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Wardęga, ty teraz czekaj!
Ja rozmawiam teraz z Arkiem.
Słuchajcie, Wardęga, teraz ty czekaj. Jedno zdanie.
Arek, kto to dokładnie powiedział? Który włodarz?
Wardęga!
Który włodarz to powiedział, Arek?
Teraz stój!
Ale ja już dzisiaj byłem już na dywaniku, już pierdolę.
Wardęga! Wardęga! Wardęga, nie masz nic do powiedzenia. Jedno zdanie. Dla wszystkich niezorientowanych, może się zorientowaliście, a może nie. Tańcula to jest taki typ, co za 20 zł da sobie jaja ogolić. I zwykła hipokryzja przeciwko... Zwykła hipokryzja kazała mu uderzyć w Pasuta.